15 sierpnia będzie jak co roku urzędowo zwane Święto Sił Zbrojnych, często nazywane Świętem Wojska Polskiego, Świętem Żołnierza, ale w piątek to różnie bywa, nieprzeniknione są ludzkie koleje losu, dlatego nasz powiat świętuje w niedzielę, aby nikomu praca zawodowa nie stała na przeszkodzie. Szanowni Państwo, wysłuchamy garści pieśni z pokolenia nas, pracujących, to już by należało powiedzieć prababci, pradziadów. Dla uczniów i studentów to pewnie byłoby z pokolenia praprababci i prapradziadów. To jest przeszło 100 lat wstecz. Podzieliliśmy treść występu na trzy, nazwijmy to transze, jakby powiedział ekonomista, jakby to powiedział pracownik banku. Jedną transzą będą piosenki z I wojny światowej, z lat 1914-1918. Skrótowo, nie do końca trafnie, ale najczęściej zwane piosenkami legionowymi, związanymi z działalnością obozu Józefa Piłsudskiego. Drugą transzą będą piosenki z lat 1919-1921, z okresu, który popularnie się w Polsce nazywa Wojną 20 roku. Choć tak naprawdę to by należało mówić wojna o kształt terytorialny i ustrojowy odrodzonej Rzeczypospolitej. I trzecia transza to będą utwory z lat 1939-1945. Partyzanckie i regularno-wojskowe piosenki stanowiące kulturową pamiątkę po II wojnie światowej. Uprzejmie dziękuję za uwagę. Przekazuję ten mikrofon starszym i mądrzejszym.
Droga, nigdy nie